Nie wyrzucili ze No, to uważaj. Mogą cię wyprowadzić. Oj, to nigdy byś nie widział. Nie, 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 nie. Nie, teraz miesiąc przeboju serducha. Wszystko w porządku.
Dobry wieczór Państwu, witamy Państwa bardzo serdecznie. Katarzyna Balon.
Agnieszka Orłowska.
Przywitała Państwa Orkiestra Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Oskara Kolberga w Szczecinku pod dyrekcją Tomasza Giłki. Partię solową w tym pięknym utworze Moon River wykonał nauczyciel szkoły muzycznej pan Rafał Mizdalski.
A Księżycową Rzekę tanecznie zatańczyli dla Państwa tancerze Klubu Tańca Towarzyskiego Aida.
Jesteśmy niezwykle wzruszeni, że tylu mamy widzów i tylu mamy słuchaczy i takie było założenie dzisiejszego koncertu. Witamy wszystkich Państwa razem i każdego z osobna ściskamy mocno, dziękujemy, że tu jesteście. Witamy Was, kochani.
Dobry wieczór, Szczecinku. Zaprosiliśmy dzisiaj Państwa na ucztę, na balsam dla duszy po tym całym trudnym okresie. Myślę, że to, co przedstawimy na tych dwóch scenach, spłynie do Państwa serc miodem.
Witamy wszystkich Państwa, ale szczególnie chcielibyśmy powitać naszych y, zaproszonych gości. Witamy y, panią poseł, panią Małgorzatę Golińską.
Witamy pana posła Radosława Lubczyka. Witam bardzo serdecznie pana senatora Jerzego Hardie-Douglasa. Posła. O, zrobiłam pana senatorem, ale mówią pierwsze koty za płoty, pan mi wybacza, prawda? <laughs> Witam bardzo serdecznie pan, państwo burmistrzostwo, że tak się wyrażę, z szefem paniem, panem Danielem Rakiem na czele. Uroczą, przeuroczą panią burmistrz, panią Dorotę Rusin-Hardenwiger. I naszą dobrą duszę, bo bezpośrednio współpracowaliśmy przy organizacji tego koncertu, pana burmistrza Macieja Makselona.
Szanowni Państwo, inspiracje były dwie, żeby zaistniał ten koncert. Pierwszą inspiracją był koncert, który odbył się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a jego tytuł brzmiał Muzy na zamku. A drugą inspiracją był koncert ostatni, jak się okazało, szczecineckich muzyków w Kronospan Design Center, który był poświęcony twórczości Franka Sinatry. Tak naprawdę to, co się dzisiaj dzieje, ma, miało się odbyć rok temu, ale się nie odbyło, ale jesteśmy niezwykle radzi, że może się odbyć dzisiaj i że muzycy mogą dla Państwa zagrać, a tancerze zatańczyć.
Tak, rzeczywiście. Ja jeszcze, jeśli pozwolisz, Kasiu, powitam dwóch gości, bo to mi też umknęło, chociaż to są szczególni goście. Chciałabym, żebyście Państwo powitali, bo jest pierwszy raz wśród nas przedstawicielka organu prowadzącego, czyli pana ministra kultury i Dziedzictwa Narodowego i Sportu, pani wizytator Centrum Edukacji Artystycznej, bezpośrednia moja przełożona, pani Katarzyna Dziurdzikowska. Witamy panią. I teraz już możemy zaczynać.
Proszę Państwa, mam nadzieję, że serca otwarte, że będziecie Państwo to chłonąć, że tą ambrozję, którą Państwu dzisiaj serwujemy, będziecie smakować z wielką i degustować z wielkim smakiem.
Proszę Państwa, co roku mury szkoły muzycznej pierwszego i drugiego stopnia, szczególnie drugiego stopnia, opuszcza grupa absolwentów, ponieważ szkoła muzyczna drugiego stopnia jest szkołą zawodową, więc młodzi, kończąc naszą szkołę, uzyskują tytuł zawodowego muzyka. Co roku ta grupa jest albo większa, albo mniejsza, a w tym roku jest to grupa specjalna, raz, że dość liczna, a dwa, szczególnie bliska naszemu sercu, ponieważ um, sporo osób, które kończą naszą szkołę i będziemy musieli niestety pozwolić im wyfrunąć w świat, jest członkami szkolnej orkiestry. Ale o tym za chwilę. E, oprócz instrumentalistów Naszą szkołę kończy również trójka wokalistów w tym roku i dzisiaj, proszę Państwa, będziecie Państwo mieli okazję posłuchać ich sztuki muzycznej. Jako pierwszy zaprezentuje się Państwu z naszą orkiestrą Przemysław Liszczak. Wykona dla Państwa arię z pierwszego aktu opery Wesele Figara Wolfganga Amadeusza Mozarta, zatytułowaną Non più andrai. Najkrócej mówiąc, tytułowy bohater opery Figaro pociesza przygnębionego, niezwykle kochliwego pazia Cherubina, ponieważ na jaw wyszły różne intrygi, które paź zastosował, aby zdobyć serca kobiet, kobiet, wszystkich kobiet, z którymi się zetknął. Te wszystkie intrygi wyszły na jaw, paź jest przygnębiony, a Figaro z wielką nutą, dozą złośliwości pociesza go, mówi: słuchaj, skończył się ten wspaniały żywot, ten, ten przyjemny żywot, a teraz zobaczysz, teraz będzie poważne życie, czyli służba wojskowa. Proszę Państwa, aria jest co prawda po włosku, ale Państwo doskonale się zorientujecie, kiedy będzie mowa o tej służbie wojskowej, ponieważ e, tym słowom będzie towarzyszył motyw muzyczny, taki wojskowy, o charakterze wojskowym, który będzie wykonany przez instrumenty dęte z naszej orkiestry.
Proszę Państwa, a później zaprosimy Państwa w daleką podróż do miasta, które nigdy nie śpi. Tam chcę zbłądzić, tam chcę się obudzić, chcę być częścią tego miasta. A mowa tu o mieście, które jest znane, a mianowicie New York, New York. Było i jest ono marzeniem być może z wielu z nas, więc tam Państwa zabierzemy. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Non più andrai farfallon amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor.
Non più avrai questi bei pennacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio donnesco color, quel vermiglio donnesco color. Non più avrai quel pennacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Non più andrai farfallona amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor. Tra guerrieri po' far bacco, gran mustacchi stretto sacco, schioppo in spalla, sciabla al fianco, collo dritto, muso franco, un gran casco, un gran turbante, molto onor, poco contante, poco contante, poco contante. Ed invece del fandango una marcia per il fango, per montagne e per valloni, con le nevi e i soglioni, al concerto di tromboni, di bombarde e di cannoni, che le pale in tutti i toni all'orecchio fan fischiar. Non più avrai quel pennacchini, non più avrai quel cappello, non più avrai quella chioma, non più avrai quell'aria brillante. Non più andrai farfallona amoroso, notte e giorno d'intorno girando, delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor. Delle belle turbando il riposo, Narcisetto ad uncino d'amor. Cherubino la vittoria, alla gloria militar, Cherubino la vittoria, alla gloria militar, alla gloria militar, alla gloria militar.
Drodzy Państwo, jestem jeszcze winna Państwu dwie bardzo ważne informacje. Ci dyplomanci, którzy dzisiaj prezentują się przed Państwem, oni oczywiście pracowali przez, niektórzy przez dwanaście lat, instrumentaliści, a wokaliści przez osiem lat pod kierunkiem profesorów. I dzisiaj to jest też ich święto. Trudny dzień, bo dźwignąć to też pod kątem stresu to jest trudne, ale również wielka radość, kiedy mogą się zaprezentować tak szerokiej publiczności. Przemek uczył się w klasie śpiewu pani magister Anny Jakubczyk. Gratuluję, Aniu. Dzisiaj Przemek już wyfruwa w świat. I to jest i smutne, i piękne. Partię solową w utworze New York, New York wykonał nauczyciel klasy trąbki, pan Andrzej Prokopowicz. I proszę Państwa, za chwilę zobaczycie Państwo kolejną dyplomantkę. Klasę wiolonczeli pani Kamili Wiśniewskiej-Czaja opuszczają w tym roku, opuszcza w tym roku aż dwóch instrumentalistów. Oni otrzymają tytuł za chwilę, bo jesteśmy w trakcie egzaminów dyplomowych, otrzymają tytuł muzyków zawodowych. Za chwilę przed Państwem urocza wiolonczelistka, która na swoim instrumencie wykona piękną, liryczną pieśń. Wyśpiewa głosem wiolonczeli pieśń zatytułowaną Łabędź. Ten tytuł na pewno jest Państwu znany, ponieważ cykl czternastu miniatur Camille'a Saint-Saënsa, w którym w żartobliwy sposób opisuje nie tylko zwierzęta, nie tylko zwierzęta, to w ogóle był żart muzyczny i kompozytor, dopóki żył, nie zgadzał się, proszę sobie wyobrazić, mimo popularności tych utworów, na ich publiczne wykonanie, bo stwierdził, że ucierpi jego wizerunek jako poważnego kompozytora. Saint-Saëns zmarzł, zmarł Zmarł, a te utwory, proszę Państwa, są wykonywane w bardzo różnych składach i przez solistów, i przez e, większe lub mniejsze zespoły. I dzisiaj, proszę Państwa, usłyszycie i zobaczycie piękną wiolonczelistkę Zuzannę Gawdzik w utworze zatytułowanym Łabędź.
Proszę Państwa, a później będziemy kontynuować ten e, romantyczny nastrój, bo zabierzemy Państwa w scenerię filmu Titanic, gdzie dwoje zakochanych w sobie ludzi będzie opowiadać swoją historię, która miała się w ogóle nie wydarzyć. Moje serce będzie trwać i trwać, blisko, daleko, gdziekolwiek jesteś, wierzę, że serce trwa. A to zatańczą gościnnie z wielkim sercem dla mieszkańców przecież swojego miasta Celina ba- Balon i Oliwier Dudzik. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Ciężki to kawałek. Takie coś to to stoi zawieszone. Nie wiadomo po co tu Jesteś skupiony.